Cześć wszystkim, jesteście na kanale JulkaGra. Dzisiaj po tak długiej przerwie, przepraszam, coś zawiesza. A. I dzisiaj będzie wielki szoping. Jak widzicie, ja się zedytowałam i teraz trochę komentarzy o prawdziwym życiu. Po pierwsze, w prawdziwym życiu ja nie mam okularów. Po drugie, w prawdziwym życiu ja nie mam piegów. A, a po trzecie, ja całkiem mam inny kolor włosów. Jeżeli wy oglądaliście filmik, jak ja robię realistyczną siebie, to wy wiecie, że mój naturalny kolor włosów to brązowy. Trochę je postrzygłam, ale one dość szybko rosną. Tak więc dzisiaj będziemy świerszczyć zakupy. Yy, mi nie chodzi o to, że kraść. Mam tutaj portfel. <laughs> Taki jak w filmach. <laughs> Tylko chodzi o to, że no, wiecie, o co mi chodzi. Dobra, no to ja już idę. Pod koniec filmu ja wam odkryję hasło. O do tego. A na razie e, ten sklep. Wybiorę jakiś telefonik. Dzień dobry pani, mogę coś tutaj wybrać? Jasne. Pani może coś wybrać. Cokolwiek pani chce. Pani lubi śpiewać? No. Dobra. Wybierzemy coś. Mm. Dobra, to zostawię tutaj, bo do, kiedy mi nie zabraknie. Dobra, wezmę ten. O ten. To będzie... Dobra, nie wiem. Nie ma tej fortunali. Tak więc będzie jadła. Trudno. Dobra, no to idziemy dalej. Pomeblowanie. Meblowanie nowego domu. No to teraz idziemy po kwiatki. Dzień dobry panu. Jakie u pana są kwiatki? Dzień dobry, mamy różne rodzaje. Bierze pani jaki chce, w ogóle raj. E, dobra, jakie tutaj kwiaty wziąć? Hmm, bardzo mi się podobają nie te, te różowe. O! Zawsze się boję jakichś potworów. I biorę to. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia.
No wiecie. Kiedy byłam mała, bardzo lubiłam zjeżdżać. Tak więc jedziemy na górę! Jak widzicie, już dojechałam. Tutaj są panie jabłka, a tutaj mamy sklep z ubraniami. Dzień dobry. Dzień dobry. Wystraszę cię czegoś, a ta muzyka będzie rozprasza. Dobra, no to się skupiam na zakupach. Dobra, napiszcie mi w komentarzach, jaka czapka będzie do mnie pasowała. Ściągnę swoje roślinki. I teraz przymierzam to. No w sumie ładnie. Nie wiem, co wybrać, zagłosujcie. No w sumie mało będzie głosów. Ale jak ktoś zagłosuje, to nie jestem przeciwko. Albo tą. No w sumie ładnie. W prawdziwym życiu też mam dwie Panamy. Jeżeli ktoś nie wie, to się nazywają Panamy takie. Na serio. Albo te kwiatki. Ja najbardziej lubiłam kupować tak. Dobra, no to na razie wybieram sobie ciuchy. Nie trzeba głosować, sama wybiorę. Zawsze lubiłam wszystko kupować. Się nie swędzić po prostu. W prawdziwym życiu. Mm, zawsze mnie to wkurza, że mnie wszystko swędzi. I, i dzisiaj nie mam tych okularów. Jeszcze mnie to komary pogryzły po lacie. No właśnie, ja to nagrywam jesienią, bo nie miałam czasu. Po tak długiej przerwie nareszcie coś nagrywam. Dobra, wybieram sobie ciuszki. Przemiorę. No, dobra. No, nie, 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 nie. A jednak nie, jednak nie. Ej, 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 ej. Nie, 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 nie. Pfu. Przepraszam, zamilkłam. Po prostu to są moje okulary. Matko jedyna. Co to było? Przymierzam teraz to. A to moje. Matko jedyna. Nie, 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 nie. Cicho. Nie, to za bardzo nie pasuje. Do mojej postaci za bardzo różnie pasuje. No, to normalne, to normalne było. Ale ten. Oj, coś dźwięków nie ma z przebierania. Dobra, weźmy to. No to nawet normalka. A może przemiorę to? O! O! Dobra, dobra. To wygrywa w naszym sezonie. Ale głosowanie dalej trwa. A jeżeli ktoś się pytał, nie trzeba się martwić. Dobra, już wybrałam swoje zakupy, już płacę.
Pa. Idę na masaż. Albo może jakąś maseczkę wezmę. Dzień dobry, poszłam dzisiaj na zakupy i na spa. Tutaj nie ma właściciela, ale płaćcie. Dobra, wymyśliłam takie coś. Położę wszystko. No ładne nawet. Bardzo lubię koty. Nie! Mówię do siebie po prostu. Bo zawsze... <laughs> Bo zawsze kiedy widzę koty, to wtedy od razu miauczę jak prawdziwy kot. No może w krótkim filmie pokażę, jak miauczę. A na razie ten. Zatrzymajmy się i lećmy dalej. Dobra, ciekawe co tutaj jest. A. Co ja na głowę tą maskę położyłam? O. Co to było? Nie no, ja nie chcę tak. O. O, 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 o. Dobra. Teraz jakby jestem w prawdziwym spa. Zawsze się boję czegoś. Tak więc nie zwracajcie uwagi na mój strach. To się nagrywa? A no tak. Dobra, tutaj na nóżki. Dobra, coś krótkiego. Hmm. Ciekawe, co tutaj wziąć. Jakiś dezodorant, który mi się podoba. Nie, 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 nie. Ja mogę wziąć maść przynajmniej. Maseczkę na pewno biorę. Nie no, bierę tę maskę. Ręcznik też mogę wziąć jeden. Chociaż w sumie tam są do wyborów ręczniki. Po co mi to? Jeszcze wezmę taki dezodorant i... O, zielony mi się podoba. No po prostu bardzo polubiłam. Czło- ludzie się zmieniają czas od czasu. Wszystko się zmienia. Dobra, no to chyba pójdziemy też gdzieś indziej. Nie wiem gdzie. I czekajcie, obiecałam wam pokazać coś. I czas przyszedł. Idę na dół. Już przyjechałam pokazać. Nie no, strasznie się boję. Dobra, patrzcie na to. Plik. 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 To trzeba szybko. O właśnie! Pokoje! Pokoje! No dla początkujących gry może to być niemożliwe, ale to jest tak naprawdę możliwe. Teraz wam pokażę, odkąd się tego nauczyłam. Od tego wzoru! Rakieta, pieniądze i taka emotka. Nie umiem teraz to mu- mówić. O! Tak lepiej.
Dobra, no. Oto te. Teraz czy ja dobrze wiem, co ja tutaj widzę? Ja widzę tutaj kupę forsy. Biorę jeden gang. Ge! No a co? O tam. Pobawimy się z tym do białego rana. Dobra, już zaczynam świ. No to dobra, no to bierzemy tą kasiurkę. Rączki mi świrują. Coś zobaczę. <laughs> Dobra, niesie mnie już. Dobra, chowam to i poczekajcie. Dawaj. Dobra, już jesteśmy na tym i zobaczyłam, że mogę mieć kilka prezentów do odebrania. Minęło dużo czasu. A, tylko jeden. No dobra. Sprawdźmy, co tutaj jest. Ej, to będzie moja nowa torba! Lol. Czekaj, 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 czekaj. Mi się spodoba to motylek. Można wziąć go? Halo? Siatka też chce wziąć. Halo? A nie ma miejsca. Dobra, tutaj będzie motylek. A nie wiem, kto złapie tą kosiarkę. A to nie jest kosiarka. Matko jedyne, co ja gadam. A, dobra. Pójdę to gdzieś postawić. Dobra, pod koniec filmu pójdę powrócić po to. A ja tutaj wybierałam rzeczy do mojego domu. Dobra, zostawię tutaj. O, plakaty. Położę to. Nie, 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 nie. Nie w rączkę, tylko tu. Tu, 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 tu. Dobra, dobra, dobra. Dobra, no to może skończymy. Sprawdzimy, jaki z apartamentów mi zapasuje. I będę się rozbierała. Chociaż w sumie mi te torby będą bardzo potrzebne, żeby się rozbierać. Dobra, potem zorganizuje się ta... Mam jeden z tych hoteli. Zawieszę mi często. Dobra, no to poczekajcie. <clears throat> Dobra, już jestem przy apartamentach. Sprawdzimy je. Pierwszy apartament to jest taki, w którym ja lubiłam mieszkać wcześniej, ale teraz mi za bardzo nie pasuje, tak więc pójdę do kolejnego. Zawieszę mi się, przepraszam. Widzowie, widzowie, dobra, dobra, czasami zapominam, że nagrywam. Po prostu dawno nie nagrywałam. Matko jedyna, nie zadbałam was. Teraz nagrywam waszą ulubioną... Czyli... To się nazywa dietą. Banany! Banda bananowców. <laughs> Biorę te banany. Bada, bada, to, to bada. Zielone, zielo, oj. Po prostu też to znam. Dobra, to na razie jest niegodne mnie. O komputer, ale nie. Ja boję się cały czas dźwięków.
Dobra, no to ja będę się y, spuszczała na drugie piętro. Chodzi mi o to takie... A, co to tu jest? Dobra, jestem trochę spokojniejsza, no to idę na drugie piętro. Dobra, jestem na kolejnym piętrze i widzę, że tutaj jeden się robi. Dobra, no to chyba tutaj był na nasz styl. Wow! Jak tutaj jest słodko! O mój Boże! Przepraszam, zaraziłam się od jednej przyjaciółki, tak więc teraz będę tak mówiła. Nie! Chodzi mi o siebie! <laughs> Dobra. Nie wiem, że tutaj komputer... Co to jest? Dobra, ja widziałam tutaj całkiem wolny pokój, którego można całego urządzać. A, ja raz dla wideo to robiłam. Uuu, telewizor. Uuu. Dobra, potem najwyraźniej sama urządzę. Nie, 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 to w ogóle nie ma kolorów. Najwyraźniej ten słodki chyba. Muszę to bardzo dobrze przemyśleć. Dobra, wybieram, najwyraźniej potem zmienię. Nie, dobra, a jeżeli chcecie kolejny, bo ja coś tam mam jakąś wizję na takie wakacje. Wiem, że już się zaczyna szkoła. A no nie, a ale ja chcę nagrać film po takim dużym czasie, nie? Dobra, ja powoli będę już rozpakowywać. O. Sama nie wiem jak. Ja nie umiem takie animacje robić, tak więc po prostu będę robiła. Dobra, dobra, dobra. A, dobra. No to mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie łapę w górę i subskrypcję. No wiem, że to po drugim czasie, mm, długim czasie można być obrażonym, ale nareszcie nagrałam. Mam waszą ulubioną serię. Długo na to czekaliście, nie prosiliście, bo nie pisaliście. Tak więc nie miałam za bardzo wielkiej ochoty. Gdzie to można powiesić? A, tu. Do łazienki. Dobra, na razie jak wszystko rozbieram, też nagram. O, dobra. Tutaj poleci do kosmetyków. O, kolejne. I maska. Tutaj kolejne.
O, no to ładnie będą stali. Parasolkę nie wiem, gdzie można. O! Tutaj można też kogoś jeszcze. Dobra, ja się schowam tak. O. Chociaż w sumie nie. Będzie z, z moją postacią. Tego motylka można o tu. Banany? Dobra. O. Położę tak. Wiem, że nie zadbałam bandę bananowców, no ale nie wiem, jak to ułożyć. O. A to będzie... Dobra, najwyraźniej sobie tutaj na sport zrobię. Położę to koło łóżka tutaj, po, koło schodów. Dobra, no to moja postać tutaj się położy, a ja będę się szykowała do innych wideo, tak więc dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I mam nadzieję, że podobało wam się. No i teraz spróbuję zamiauczeć jak kot. Dobra. Przygotuję tutaj minkę. O. Zagłosujcie w komentarzach, jak to brzmiało. Może chyba nie słyszeć było. O tak o. Dobra, teraz mnie wariuj. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i pa pa!